Hej, tu Simmerlly, a to kolejny odcinek Dziesięcioleci, rok tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty. Josephine rodzi. Tak, no rodzi nam, zaraz będziemy budzić Henry'ego starego, możemy już mu tak mówić, ale trzeba go obudzić, bo Josephine jest w połogu. Dobra, ale może na chwilę kilka zmian, <laughs> bo nie byłabym sobą, jakbym nie pokazała. E, a ona... A dobra, puścimy rozgrywkę, niech ona sobie chociaż pójdzie, wiecie, do kibelka. To chodź tu, kochanie. I ma taki jeden strój, bo wiecie co? Henry jej kupił kieckę. Tak, dał jej kilka e, pieniędzy, kilka żetonów <laughs> i stwierdził, wiesz co, idź sobie kup kieckę, bo no nie masz w czym chodzić. Jaki syf, ale ona jest w ciąży, dobra. Jak widzicie, mamy wózek. Tak, przy tych zakupach jeszcze tutaj został zakupiony wózek. Ja sobie specjalnie googlowałam, czy one są w ogóle w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym, ale tak są. Widziałam właśnie takie, <laughs> takie wózki, więc jak coś to was nie oszukuję. Wysikałaś się, dobra, to zjedz coś, chodź tutaj, otwórz, bo ty będziesz teraz rodzić kilka godzin, a ja mogę pogadać. Patrzcie, co Henry zrobił malutkiej, albo malutkiemu. <laughs> Nic nie zaspoilerowałam, bo nie wiem, powiedziałam tak o, także serio, z wami się dowiem, co, co to jest. Co to jest za płeć, o, a nie co to jest, matko. Dobra, no i co jeszcze tutaj pozmieniałam? Henry się wziął za wina. Tak, musimy go pilnować, żeby się nie rozpił. <laughs> A tu będziemy trzymać nasze, nasze winiacze, ok? Czyli tak to teraz wygląda. Zmieniłam ten stół, który się non-stop bagował i nie mogła zbierać nic z niego. Jeju, czy ty coś możesz zrobić? Ty nic nie możesz zrobić. No tak, ale czemu ty nie zjadłaś? Kobieto, co ja mam ci wyciągnąć ekstra? No dobra, zrobię to dla ciebie. Proszę bardzo, pierogi. I dla ciebie tutaj porcja. Mm, tutaj przynieśliśmy te kwiatki, które były tam. Henry zrobił, proszę bardzo, ławeczkę. Tutaj są te, ten cały taki pierdzielnik, wiecie, do, do mycia, do sprzątania. Tutaj mamy te winiacze. I co wam tu jeszcze chcę pokazać tak na speedzie, bo ja jestem zestresowana razem z nią. E, tutaj przenieśliśmy ogród. Jest teraz na tej stronie. Także wiecie, jak będziemy tutaj się ogrodować, to teraz z tej strony. Może to kiedyś jakoś tak obudujemy jeszcze. Znaczy wiecie, no wiecie, co zrobimy. E, I co? Pranie tutaj nam schnie już dwa dni, ale mamy tu kolejne pranie i one pewnie już będzie tragiczne, nie? No ale trudno. Dziecko się rodzi, ja tutaj się zastanawiam, co dalej, co dalej. Jestem z wami zestresowana. Ty masz tutaj coś do sprzedania, to ja to sprzedaję, my potrzebujemy pieniędzy.
No, ale mamy sporo zmian, bo Henry przyrobił. Wstałeś? No, jesteś zmierzły. Dobra, to jedz te pierogi. Chodź tu. No przecież są wyciągnięte pierogi, to co nie jesz? <gasps> Ty nagle nie możesz jeść stąd, tak? Bo wydziwiasz, to chodź zjedz ze stołu. Dobra, wyjść hop nie mógł, bo mu zasłoniłam tym. Kołyską mu zasłoniłam. Dobra, chodź tu jeszcze to posprzątaj. Ja wiem, kobieto, że ja cię tak wykorzystuję, ale no... Tak trzeba, tak trzeba. Jak widzicie, przetwory też mamy. Stwierdziłam, że zmienię trochę tempo, bo wcześniej troszeczkę się zestresowałam porodem. <laughs> Więc teraz może na spokojnie. <laughs> Zrobiłyśmy trochę przetworów z, z Josephine. Także tutaj aż się świeci, bo to w ogóle będzie do sąsiadów, wiecie. Czy ty stwierdziłaś, że w ogóle nie podoba ci się to, co on zrobił? Bo patrzcie, co tu jest. Tu są takie serduszka, co zrobił y, Henry. Ta teraz to ogląda, ale przed chwilą widziałam. O, <gasps> rodzi! Stop! Matko, ale to wci- wcisnęłam ścianę, nie? Co się urodzi, co się urodzi? Dobra, y, obstawiamy teraz zakłady. Zakłady. Chłopczyk, dziewczynka, dziewczynka, chłopczyk, bliźniaki. Kto da ile? Bo ja nie wiem. Chłopiec! Jest! Dobra, mamy dziedzica! Damn! I wy nawet nie wiecie, jak się cieszę. Jak ja się cieszę. Wiecie co? Zapisałam sobie kilka imion, które mi się podobają. I myślę o Wincencie. I chcąc, nie chcąc, też myślę o Walentym, bo wiecie co? On się urodził dzień po walentynkach i ja strasznie liczyłam na to, że on się urodzi w walentynki, albo w ogóle, że się dziecko urodzi w walentynki. I wiecie, w ostatnim odcinku mówiłam albo walentynka, albo Walentyn. No i <laughs> ja się strasznie uparłam na to, bo ja miałam taką wizję, ale dobra. Yy, ale wiecie co, tak patrzę, bo sobie zapisałam. Na pewno mi się podoba imię Nathan, yy, imię Vincent, yy, Rudolf, <laughs> no i Denis. Denis Rozrabiaka. Ale mam nadzieję, że jak mu dam Denis, to nie będzie rozrabiaką, bo ja nie chcę rozrabiaki yy, w serii. Bo ja nie mam nerwów do dzieci za bardzo, wiecie? I, a tu musimy mieć pełno dzieci. I na tym się nie skończę tak naprawdę. Ja im zaraz dam barabara, jeśli to nie są bliźniaki. Ale dobra, trzymajmy kciuki. Dobra, dam im Denis. Im. Jemu. Denis. Możecie powiedzieć, co myślicie. Jak coś, w ogóle macie jakieś sugestie co do imion, to też możecie dawać w komentarzach. I w ogóle, jak już jesteśmy przy komentarzach, ja wiem, że dzisiaj tak chaotycznie, ale ja się tak cieszę na ten poród. <laughs> Ale dobra, w kwestii komentarzy chciałam Wam bardzo, bardzo podziękować za taki odzew i w ogóle za taki odbiór tej serii, bo ja jestem w szoku, serio, ja jestem w szoku i nie spodziewałam się, że będzie Was aż tyle. Ja to, wiecie, jak zaczęłam grać, to stwierdziłam, a dobra, może tam kilka osób zobaczy i wiecie, z tego bym się mega cieszyła.
Ale jak was jest po prostu tyle, to ja mam trochę stresa i dlatego tak reaguję. Ale wiecie, ja od zawsze gadam głupoty, przyzwyczajcie się, <laughs> bo ja mam bardzo często słowotok i gadam głupoty. Ale mam nadzieję, że przynajmniej yy, poprawia wam jakoś dzień, czy miło się mnie słucha. Jeśli nie, to też dajcie znać, to jakoś to poprawię i nie będę może taka chaotyczna i nie będę gadać takich głupot. Ale wiecie, to, to są Simsy. Danis w ogóle napisałam. Patrzcie, teraz patrzę. <laughs> Ale fail. Dobra, Denis. Dobra, Denis, obyś nie był rozrabiaką. Dobra, dajcie mi drugie dziecko. A, dobra. Jedno. Oczywiście, że tak. I już płaczę. No, to, no na pewno. No to weź je tutaj, pokazuj, pokaż. <laughs> Henry, masz dziecko! Chodźże, hopie do domu. Nie możesz tu podejść? Za mało miejsca, co? No, fajnie, że ta interakcja. Ja bym chciała pokazać. I co, znowu mi będziecie rękami? No. No dobra, to ty przytul, kołysz, pocałuj w czółko Denisa. A tutaj co? Tutaj to w ogóle będzie chyba robiło to za kołyskę. No, spoko. Chociaż wiem, że kołyskę też zrobił Henry. Także no, ale wiecie, to ten wózek jest taki na wypasie, no bo Henry chce wszystkiego co najlepsze dla swojego dziecka, a co dopiero dla dziedzica. Um, co ty byś w ogóle chciała? Um, uszczęśliw innego Sima. Cecha dobra. Okej, możemy spró- spróbować uszczęśliwić. Zachowuj się przyjaźnie wobec Henry'ego, jasne. I zdrzemnij się. <gasps> Ty żeś jest taka zmęczona. Łomatko, dobra. To ty... A weź śpij, bo ty po porodzie jesteś, ty jesteś przemęczona, zmęczona, yy, cała po prostu, nie masz siły. Ten tam zmywa? O matko, patrzcie, jaki tutaj się nagle zrobił. Uczynny. Nie no, Henry zawsze był uczynny. Chodź sobie tu podejdź, a następnie skorzystaj. Co ty byś chciał podjąć nową karierę? Nową, jak ty nie masz w ogóle nawet starej. Zachowuj się przyjaźnie wobec Simki o imieniu Josephine. No ja mam nadzieję. I wiesz co? Ty tak musisz pilnować tutaj tego dziecka, bo ona poszła spać. Dobra, to jak wiesz, ona śpi, to ty je teraz przytul, pocałuj Denisa, bo to twój syn, to twój pierwszy syn. Ty nie możesz tam podejść. Dobra, idzie, idzie, idzie. I jak będziesz później wracał, to trzeba schować te pierogi, wiesz? Hono tu. Hono tu Denisa trzeba pocałować. Trzeba przytulić Denisa. Będziesz mieć pierwszy poziom umiejętności wychowawczych. Jeden z wielu. My tu po prostu będziemy mieć challenge sto dzieci, ale wiecie, jak to się nazywa, ale w dziesięcioleciach. No bo tyle dzieci będzie, że nie zdziwię się. A ty masz tylko dwa koła na koncie Simoleonów, także no zaraz idziemy do ogrodu.
No, bo przeniosłam. Bo tutaj, nie wiem, czy pamiętacie, ale tutaj było to majsterkowanie całe, ale przeniosłam mu to do ogrodu, tutaj pod drzewko, o tak, tu ma potem, yy, widzi, co przynajmniej się dzieje w ogrodzie, może pozbierać plon. Strasznie to tak to wrzuciłam. Znaczy tak wbiłam w ścianę, ale no oni inaczej mi stąd nie wyjdą wtedy, wiecie, z tego z załóżka. O, tak to jest, tak to jest. Już? Henry, Denis, Boże, ja Henry. Denis jest zadowolony. Nasz Denis rozrabiaka, obyś nie był rozrabiaką. O, ewoluuj, proszę bardzo. I chcesz umyć ręce po dziecku? <laughs> No wiesz co, czy ty się brzydzisz? Nie, no nie brzydzi się, tak żartuję. Eee, ewoluuj. Ja tu wszystko muszę posprawdzać, wiecie? Ewoluuj, co się jeszcze błyszczy? O, to się, ty się jeszcze błyszczysz, to chodź tu. Ewoluuj. Ty się nie błyszczysz? Nie, ty się nie błyszczysz. I potem odchwaszczaj to, bo to jest taki, wiesz, szybki zarobek. I wiesz co? Zaraz będzie lato. No, mamy już ostatni dzień, yy, ostatni dzień wiosny, także zaraz będziemy witać lato. Będzie dużo jaśniej. Ogólnie zauważyłam, że na tych moich nagraniach to ta gierka jest strasznie ciemna. Ale ona nie jest aż taka ciemna, jak ja gram, więc nie wiem, o co chodzi. <gasps> Denis płacze. Idziesz do niego? Co ty tam idziesz?
Doki T V.
Podtrzymać go. A jak on jest głodny? On jest... No, ona wie, co trzeba zrobić. To jest matka, wiecie, ona ma instynkt. Ja nic nie muszę robić, bo ona wie, że trzeba nakarmić.
Lenny Jorg.
I możesz go jeszcze raz przytulić, a potem sobie pójść do toalety. No, gdzie tutaj to kliknąć? O, podejdź tutaj i skorzystaj z toalety. Wiecie co, czemu klikam? Bo nagle y, przestali mi chcieć y, iść tak o do toalety. No, a nic tutaj nie pokombinowałam. A mogłabym. Nie powiem, że nie, mogłabym. Chciałam im w ogóle dodać konie. Co wy na to? Aha, i żeby nie było, że nie czytam komentarzy. Oczywiście, że czytam komentarze. Nie, ty nie idziesz myć rąk, czy co tam. Ty chodź tu. Yy, zrób stół do jadalni. Wracając, żeby nie było, że ja nie czytam komentarzy. Yy, bo w jednym z komentarzy było o tym, yy, że powinnam dodać sztalugę. I wiecie co? Ja bym dodała tą sztalugę, tylko że jakieś dziecko.
I co dziecko? I w ogóle jak ty, ty jakieś podróże z przeszłości, znaczy z przyszłości, <laughs> bo przeszłość to mamy tutaj. E, jeszcze raz wracając <laughs> do komentarzy, przepraszam. Mm, tam było o sztaludze. I stwierdziłam, że nie dodam sztalugi, pewnie się powtarzam, ale dlatego nie dodam sztalugi, bo ona y, no, będzie mieć pełno dzieci, wiecie? I ja już jej tak... Patrzcie, Denis płacze. Bo się zwalił w pieluchę. Co mam powiedzieć? E, zmień brudną pieluszkę. No, tu będziemy mieć teraz syfilis. Czy syfilis nie, ale syf. Ja tak gadam na syf, także sorry. Dobra. Jak to mamy... Czemu ty się idziesz zdrzemnąć? Ty masz dziecko, kobieto. Chodź tu. A ty już masz siódmy poziom, Henry. Może teraz dwukrotnie szybciej ulepszać armaturę. Może także wykonywać zaawansowane ulepszenia obiektów kuchennych. O, to super. No to nice. Nie, ty nie musisz do niego iść, jak on płacze, wiesz? Ty tutaj wyrabiaj, bo ty musisz kasę zarabiać. A czemu ty stoisz? Tu. Zmień brudną pieluszkę. Kobieto. Jesteś przemęczona, co? Dopiero świeżo po porodzie
Boo.
i już do dzieciaka. Gdzie ty tą pieluszkę dałaś?
Pina.
Poczekaj, czekajcie, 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 czekajcie. Używaj pieluszek materiałowych. O!
Pampini.
I może teraz, nie? Teraz jak będzie już git. O, bo teraz mieliśmy jednorazowe, to teraz będą materiałowe.
Weeba.
Tak jak zresztą też mówiliście mi w komentarzu. Także spokojnie, czemu ty się chcesz pokładać na ławce, kobieto, jak ty możesz się drzemnąć w łóżku? O, proszę bardzo. Cię sprzątać, no dobra.
Huh?
Zawsze za mało. Obawa przed porażką. Nic dziwnego, że wszystko, czego podejmie się Harry, kończy się porażką. No wiesz co, Harry, co ty to tworzysz? I wyładuj, i co? I gdzie to teraz dasz? No i położysz, oczywiście, że tak, no bo co? E, nie, nie odkładaj, bo one jest mokre. Mm. Gdzieś ty to rzucił, chłopie. No i co teraz? To jest czyste, co żeś chciał zrobić? O matko. Zepsuł. Wziął się za coś i zepsuł. Chodź, zrób meble. <clears throat> Zrób stół. Zrób jeszcze jeden stół. Teraz będziemy po prostu tylko te stoły robić. Podejdźmy tutaj do niego i sprawdźmy, czy on wszystko dobrze robi. Zdobyto styl życia, proszę bardzo. Henry odblokował styl życia domatora. Przejdź do sekcji style życia. Dobra, no to już możemy iść zobaczyć. Ty masz z Denisem jakieś tu?
Całym sercem, że go kochasz. Dobrze, chłopie, dobrze. Bardzo dobrze, że go kochasz całym sercem. Mm, domator. Simowie prowadzący styl życia domatora wolą przebywać pośród czterech ścian. Aby zyskać lub trzymać ten styl życia, skupiaj się na wykonywaniu czynności w domu, unikaj wychodzenia na zewnątrz. Nie, no to nie będę z niego robić aż takiego, wiecie, pustelnika. Aha, no i ma jeszcze tego technofoba, ale mi to pasuje. Szkoda, że Josephine nie ma, bo ona częściej tak lubi mi ten, wyciągać ten telefon. Ogólnie jakby był mod na niewyciąganie telefonu, to ja bym chętnie przygarnęła, więc jak coś takiego kojarzycie, to ja bardzo chętnie, wiecie. Josephine, ty za długo też nie śpi, chociaż ty jesteś taka zmęczona, to aż trochę dramat. Patrzcie, jaki syf. A ten zdjęcia robi! Podróż, podróżnik z przyszłości robi nam zdjęcia. Sio! Wyślij do domu. Ale ty z nim nawet nie rozmawiaj. Kreatywny. Możesz być kreatywny. No. I wiesz co? Ty jesteś taka zmęczona, ty śpij, Josephine. Śpij, Josephine. Ogólnie w dzisiejszym odcinku to może chodźmy do Harry'ego, bo Harry nie śpi. O, on już tutaj skończył. Cały czas chce myć ręce. Nie wiem co. Co mu się tak wzięło na bycie takim porządnickim. Ale chodź tu, Harry. Harry, Henry. Yy, wracając. W dzisiejszym odcinku chciałam, żeby oni sobie w ogóle poszli do sąsiadów, żeby odwiedzili właśnie to, to rodzeństwo z ostatniego odcinka. Też wiecie, żeby Josephine wzięła mm, i zrobiła jakieś ciasto, żeby przeszła się właśnie do sąsiadów z mm, Henrym. No ale wyszło jak wyszło. Jest w połogu, a raczej była w połogu. Chociaż w sumie po ciąży to też jest chyba dalej być w połogu. Ale no nie wiem, nie znam się. Mm, także no póki co raczej będą siedzieć w domu, tym bardziej, że mają maleństwo. Mają Denisa rozrabiakę. Mm, no. Ciekawe w ogóle jak tam Evelyn, bo Evelyn też była w ciąży. W ogóle to wiecie co? Evelyn nas odwiedziła. I patrzcie, jak my mamy z nią wysoko już kontakty. Bo stwierdziła, że do nas wpadnie. I, i była właśnie, porozmawiała sobie z naszą, z naszą Josephine. Josephine od razu, wiecie, ugościła ją, e, zjadły sobie coś dobrego, porozmawiały. I tak, wiecie co? No, przyjaźń kwitnie, przyjaźń kwitnie. Więc ciekawe, jak tam Evelyn ze swoim maluszkiem. Dobra, rób dalej, stół do jadalni. Wiem, chłopie, ja cię tak męczę. Nie, nie wyrzuć. Ale no, ktoś musi zarabiać, wiesz? Ktoś musi zarabiać w tym domu. Denis wstał. Niedobrze.
Denis, czemu nie idziesz spać? Obserwujemy cię tak z bezpiecznej odległości. <laughs> Nie no, żartuję. Denis jest super. Josephine! Mały płacze. Ucisz go. Albo może on jest głodny, a ja go uciszam. Jakieś śpioszki mogłabym w sumie pobrać dla malucha, co? Ona go tam ci, ci, a on głodny jestem, a ona ci, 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 ci. <laughs> Karm go piersią, piersią, <laughs> piersią może, co? No, a potem go pocałuj w czółko. A czekajcie, bo tam chyba jak się go ten... Yy, jak się go yy, nakarmi, to tam można chyba, żeby mu się odbiło, czy coś, nie? A nie, to może to było u tych starszych dzieci już, znaczy u tych e, infantów, u tych, wiecie, dzieciaczków takich. Ty chcesz iść, co? Rozpłakane niemowlę, ale ona już nie płacze, co ty gadasz? Ym, wiesz co, Henry? Chodź tu. Wyczyść tą maszynę. E, popisuj się pracą? A co to? Aha, że przed nią. A to możesz się potem popopisywać w sumie przed żoną. Powiedz, pa jak robię. Ale to zrób tutaj, kochany mój, nektar. Już mamy dwa tutaj gdzieś schowane, także będzie trzecie. On idzie taki do tego dziecka. No widzisz, no taki uparty byłeś, nie masz jak wejść, bo wy macie strasznie mały, mały dom. Ty idziesz sobie zjeść pierożki? Idź sobie zjeść pierożki. I poczekamy na to pranie sto lat, aż się wysuszy, bo nie mamy póki co jak tego zrobić. Chyba że kupię drugi yy, ten. Dru- drugi sznur na pranie, co wy myślicie? Wiecie co? Kupiłam drugi sznur, bo tu będzie naprawdę sporo dzieci i stwierdziłam, że i tak im się przyda. Także kupiłam, tylko szkoda, że pada. Hmm. No cóż, trzeba jakoś to przeżyć. Evelyn z tabletem. I bez brzucha. Urodziła. Chodź tu, wyjdź do niej. Zaproś ją do środka. Henry, widzę, co tam robisz. Powoli, chłopie. Ty się nie stresuj.
Parsagop Rabe?
I przebierz się. Przebierz się tu, żeby nie było. Pokaż swój nowy fartuszek. Przechwalaj się rodziną, chodź. Ona jest chyba chora. A nie, ona ma takie piegi, przepraszam. Piegi są śliczne. Ale myślałam, że ma te takie ślady, wiecie, jak Sim jest chory. Te takie centki. No, porozmawiaj z nią. Ty nie możesz pokazać dziecka, co? Bo tu mamy tak mało miejsca. Ale spróbujmy. No ale jak nie mogła pokazać Henry'emu, no to myślicie, że będzie mogła pokazać Evelyn? No raczej nie, no ale już trudno. Spróbujmy. A potem zrób pranie, rozwieź na sznurku na pranie, wiesz?
Uba Wena.
No, porozmawiałyście? Idziesz pokazać? Um, pewnie mi rękami będzie wymachiwać, bo tu jest naprawdę mało miejsca, co? No... Ech. Ale to jakoś... Jakoś to jeszcze zrobimy. Gdzie idziesz, Evelyn? Chyba już wychodzi. Chociaż?
Dag dag.
Czekajcie, stop, bo... Ty masz butelkę. O, jak pięknie rozwieszasz. Widzisz? Super. Znowu chcesz iść oglądać to, co ci się nie podoba? Tą ozdobę ścienną od Henry'ego. Wiesz, co tak się nie robi. O proszę, jak tu rozmawiają. To taki śmierdzący.
Gafa.
Znowu masz problem z higieną, Henry.
Strasa Chimapojos.
Mm. A dziecko? Dobra, Denis jest tutaj. No dobra, no to chodź też z nimi porozmawiać, co on tylko będzie rozmawiał. To jest twoja koleżanka.
Winu.
Dawaj tam znowu przechwalaj się rodziną, powiedz, wyraź swoje szczęście, o, że urodziłaś to dziecko, że poród był trochę ciężki, ale dałaś radę.
Doba. Olive? Rishi Panda.
O, mają odczucie.
Ah.
Słodkie słówka, nie no, nie, no weź.
Ah.
Co ty to?
Yib.
E, o, powiedz, że ma fajną czapę, że ma fajną sukienkę. Suknię ma piękną.
Uh-huh, uh-huh, uh-huh. Imbuya. Buy a short. Oh, Nibahana.
Widzicie, jak sobie fajnie na takim ganku choćby sobie tak rozmawiają. Patrzcie, ile one mają odczuć. Przed chwilą miały jakieś, a teraz mają... Bardzo doceniam to, że znajdujesz dla mnie czas. Zależało mi na tym. Chciałabym, żebyś miała tego e, technofoba, nie? Czy tam na odwrót, bo byś przynajmniej nie wyciągała mi tego telefonu. Dobra. Ty się znowu pokładasz, co? Nie, kochanie, chodź tu. Usiądź i haftuj. Póki co masz na to czas, to, to rób te hafty. A ty się... Tak. Henry się poszedł myć. Święto narodowe. Powinno być takie święto. Henry się myje, bo on jest z higieną na bakier. Bardzo na bakier. Ale wiecie co? On to robi... Yy, on jest w takim stanie tylko dlatego, bo on bardzo dużo pracuje na rodzinę. Więc ja mu to wybaczam. Widzicie w ogóle, jaką fajną zabawkę tutaj zrobił? No. Taka klitka, co? Ale no, będzie tutaj większy pokój. Ty rozmawiasz z nią cały czas? O proszę, jak fajnie klimatycznie dziewczyny sobie tutaj siedzą, rozmawiają. Bardzo fajnie. Mogę w sumie kupić też taki... Denis płacze. Śmierdzi. Mm. Wracając, mogłam kupić... <laughs> Ale go olałam. Mogłam kupić taką, wiecie, to takie na herbatki, nie?
Kistana.
Żeby mogły zaparzyć sobie. Ale spoko, wszystko im kupię yy, w swoim czasie. Yy, no, ty tu musisz mu zmienić, co? Zmień brudną pieluszkę, chodź. No, później dokończysz. Chodź.
No, idziesz? Patrzcie, matka roku. Josephine, już możesz przestać haftować. Chodź, zajmij się Denisem. Denis tutaj płacze. Ta postanowiła śpiewać. E, Ewelin, mam takie pytanie, takie szczere od serca. Czy ty masz swój dom? <laughs> Nie, no nie chciałam być wredna, ale wiecie, no bo ona ciągle tutaj jakby siedzi. Może ona się pokłóciła z Brysonem? Albo może gorzej, nie chce siedzieć z małymi, yy, z małymi albo z małym w domu. No to już by było naprawdę krzywe, gdyby tak było. Chodź tu kołysz i znowu daj mu buziaczka. Może ona naprawdę nie chce siedzieć z tymi dziećmi. Może ma jakiś kryzys, bo ona tak tutaj siedzi. Hmm. Albo się pokłócili, nie wiadomo. Nie, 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 chodź tu, Henry. Ty jeszcze tutaj y, do wychodka. Y, nie baw się w deszczu, ale podejdź tutaj, a następnie skorzystaj z toalety, bo to pranie. I wtedy dopiero... Nie no, ale ty byś musiała iść do domu, wiesz, bo już jest bardzo pu- bardzo późno jest. I śpi. Wiesz co, chodź jej powiedz, że nie oglądaj. Masakra, <laughs> słyszycie to? <laughs> Czy wy to słyszycie? Dom wariatów. Eee... A, ty już poszłaś spać. No, to, no dobra, no to śpi. Może ona też już pójdzie do domu. Wyślij ją do domu. O, ja wiem, ja przepraszam, że ty tak wstajesz i, i się kładziesz, wstajesz i się kładziesz, ale wiesz co? Ty musisz jej powiedzieć, żeby ona poszła do domu. I zniknęło. Naprawdę muszę już iść. Git, git. No to śpi. O, Henry ją tam y, od ciebie pożegnał. Nie, ty nie robisz takich rzeczy, który to jest wiek. Nie, nie, nie. Przenoszę to do Josephine. Ty nic takiego nie zrobiłeś. I śpi. Boże, patrzcie, jaki syf. O, tymczasem, tymczasem, tym razem się płacze dziecko. No, to pięknie. Nie, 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 ja widzę, co ty chcesz robić. Nie idziesz nic ten. Ty idź spać, a ona się idzie zająć dzieckiem. Co mu się chce, bo ty będziesz wiedzieć najlepiej. Jeść? Jeść, dobrze.
Aww.
Teraz nie przejdzie, co? A, dobra, dał radę. No to karm, przytul i się kładź. Jejciu, patrzcie, jaki syf. A to co my mamy pełne to już? Przecież tu chyba można to jeszcze wsadzić. No. To co to takie dziwne? Patrzcie, jaka woda obrzydliwa. Masakra. Dobrze. No.
Oh.
Tulu, tulu.
Oh, Nashaya. Oh, Gorima.
Denisie nasz. I pójdziemy spać.
Yaba Sunny.
Chociaż wiecie,
Um.
<clears throat> ja mam taki niecny plan, że on tutaj pochwali ją szczerze, pocałuje.
Oh, <laughs> yeah. May.
Gdzie ty się... Nie, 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 kochana. Tutaj chodź z mężem porozmawiać.
Aflin Wadida.
<laughs>
Wieczorne rozmowy. Pocałuj ją. Tak porozmawiajcie o dziecku, że cudownie jest mieć syna, że dziękujesz, że dała ci tak pięknego syna, pięknego, zdrowego syna, że bardzo ją kochasz. Tutaj nie ma tego, że kocham. O, jest. Że kochasz ją, a następnie
May.
w tym całym uczuciu, wiecie, w tych wszystkich po prostu tutaj słowach
Mmm.
i gorących pieszczotach postanowili
Wow, Galley.
ponieść się chwili i wrócić do łoża.
Bethany Shamaga.
A co się stanie dalej, to dobrze już wiecie.
Sharp Kumino.
Postaramy się o dziecko.
Sabini Jabin. Turp System.
<laughs>
Shea McCorbeth.
No, idziecie?
Yibs, yibs, Happy I'm from.
No, wy tu gadu gadu, a wszyscy czekają. Postaraj się, dziecko, dobra, idą. I tak Denis przy nich. No niestety, no takie czasy, że łóżeczko było obok. Powodzenia! <laughs> I tym optymistycznym akcentem, czyli Henrym jak zwykle wtulający się w Josephine, będę kończyć dzisiejszy odcinek. Przepraszam, że był taki chaotyczny i trochę miałam dziwny humor, ale wiecie, czasami tak bywa. <laughs> Ja Wam bardzo dziękuję i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!